Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Monika Szadkowska z tej strony. Zajmuję się coachingiem płodności i być może już wiesz, a być może dopiero teraz się dowiesz, że od jakiegoś czasu propaguję akcję z hashtagiem niepłodnośćmojasiła. W ramach tej akcji piszecie na blog Chcę mieć dziecko teksty związane ze swoją sytuacją, związane ze swoją niepłodnością. I są to teksty dotyczące różnych aspektów tej niepłodności. Niektóre z Was są po poronieniach i piszą o tym. Niektóre z Was są już w ciąży, mają tą niepłodność poniekąd za sobą, chociaż ona zawsze zostaje w sercach. I chcą się dzielić emocjami, których doświadczają. Niektóre z Was są w środku tej burzy, jeszcze nie do końca wiedzą, jak ta cała przygoda się zakończy. Natomiast każda z Was ma w sobie ogrom siły, ogromny potencjał emocjonalny, który możecie przelać na papier. Dzięki temu same poczujecie ulgę, spisując swoje emocje, swoje przeżycia. Będziecie ogromnym wsparciem dla innych kobiet, dla innych starających się o dziecko dziewczyn. I do tego wszystkiego możecie pokazać światu, uwolnić tą swoją moc i energię i pokazać światu swoją siłę. Ja bardzo mocno trzymam kciuki za sukces starań i wiem, że ta niepłodność się skończy i że będzie dobrze. Nie wiem, co to znaczy, że będzie dobrze, bo to może oznaczać jednak różne rzeczy. Natomiast ponieważ ta siła w tobie drzemie, to dobrze będzie, będziesz potrafiła ją wykorzystać. A jeżeli będziesz miała z tym trudności, zapraszam na coaching. Wtedy zrobimy wszystko tak, żebyś jednak umiała cieszyć się życiem. Mimo tego, jakie te niespodzianki życie będzie Ci podsuwało. Natomiast wracając do tematu, www.chcemiecdziecko.pl w zakładce blog znajdziecie wyróżnione taką niebieską wstawką z hashtagiem niepłodnośćmojasiła teksty, które zamieszczam tam w ramach akcji. To są Wasze teksty. Dziękuję dziewczynom, które napisały do tej pory i zachęcam Was pozostałe, żebyście napisały o swoich emocjach, o swoich przeżyciach, o swoich doświadczeniach. Niepłodność daje siłę, ona odbiera mnóstwo rzeczy i utrudnia życie, ale też pokazuje, jak wielki potencjał jest w Was. I tylko ten potencjał czasami trzeba umiejętnie nakierować na to, żeby tryskał życiodajną energią i jednak był wspierający. Każda Wasza historia, każde Wasze emocje, każde Wasze przeżycia są na wagę złota dla innych starających się kobiet, które być może mają akurat gorszy czas, które być może zaczynają wątpić, które być może mają poczucie, że tej siły już im brakuje. I w momencie, kiedy przeczytają wspierający tekst, tekst o zmaganiach którejś z Was, Nawet taki tekst o tym, że też sobie nie radzę z emocjami, to to pokazuje, nie jestem sama. Są inne kobiety, które czują podobnie jak ja, przeżywają podobne rzeczy, stany emocjonalne, sytuacje, które ja przeżywam. I to powoduje, że zaczynamy tworzyć taką silną grupę kobiet, które wymieniają się swoimi doświadczeniami, wymieniają się swoją energią, a dzięki temu łatwiej jest nam sobie nawzajem pomagać. Także zachęcam do przeczytania tekstów z akcji Niepłodność moja siła. No i bardzo, bardzo, bardzo proszę o kolejne teksty. Podziel się swoją historią, napisz ją. Napisz na adres monikaszadkowska@onet.pl albo skontaktuj się ze mną w inny sposób poprzez social media. Na pewno się z Tobą też skontaktuję i zamieszczę Twoją historię na blogu. Bądźmy nawzajem dla siebie wsparciem i rozsiewajmy dobrą energię, energię wsparcia, energię kobiecej siły, mocy i wzajemnego takiego, nie wiem, trzymania się w kręgu kobiet. Pozdrawiam serdecznie i czekam na teksty. Pamiętaj, akcja Niepłodność, moja siła.